I za to przyjęcie tutaj w tak wielkiej nadziei, emocjach i uśmiechach Państwu przede wszystkim dziękuję. Dziękuję, że tutaj jesteście.
Brawo! Brawo!
Mamy, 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 drodzy Państwo, mamy tylko trzy tygodnie do naszego zwycięstwa osiemnastego maja. I my naprawdę idziemy po zwycięstwo i chcę Państwa o tym przekonać.
W pierwszej turze.
pięćdziesiąt jeden procent
W
Wy,
pierwsza tura.
pierwszej turze.
wy jesteście zdeterminowani, uśmiechnięci, pełni nadziei. My się nie uśmiechamy dlatego, że żyjemy w uśmiechniętej Polsce, tylko dlatego, że Polska, która się uśmiecha, wróci osiemnastego maja, jak nie będzie tam zainstalowany zastępca Donalda Tuska w Pałacu Prezydenckim.
Za wysoko nie Nie, nie, na pewno. Nie będzie, na konklawę wyjeżdża.
A my w najbliższych trzech tygodniach, a my w najbliższych trzech tygodniach musimy dać, drodzy Państwo, z siebie wszystko. O to Was proszę. Ja gwarantuję, że dam z siebie wszystko w najbliższych trzech tygodniach, żeby pójść razem z Wami do Pałacu Prezydenckiego i żeby zwyciężyła Polska, żeby Polska była normalna, żeby Polska była Polską, żeby Polska była bezpieczna, drodzy Państwo, bo prezydent to także zwierzchnik sił zbrojnych, i żeby ulżyć w końcu Polakom w tej tusko i trzasko drożyźnie, która dzisiaj dotyka czternaście milionów gospodarstw domowych. Idziemy po zwycięstwo osiemnastego maja. Bądźcie ze mną, bądźmy razem. Nie mówię wam, tak jak mój kandydat, naprzód, a ja zostaję z tyłu. Tylko mówię wam, drodzy Państwo, bądźmy razem, za mną, idziemy do bezpiecznej, normalnej Polski.
Brawo! Brawo!
No tak, jestem w Członkowie.
Powie pan, jaki krawat mam założyć na nominację i chcę być w drugim rzędzie.
Dzięki. Trzeba było O. Ja w czarnym, jest tu Mariusz Birosz. Prze... O, no ja byłem wiele razy już u was, chyba znacie mnie, co? Mariusz, <laughs> znacie mnie.
Ale trzeba było dzisiaj jeszcze przyjechać.
Brawo! Tak!
Idę zobaczyć.